Dobra, cześć Marzena.
Cześć Maks, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję za to, że udało Ci się znaleźć czas i żeby trochę porozmawiać, bo myślę, że mamy bardzo dużo tematów do obgadania dzisiaj. Chciałem Wam przedstawić tutaj Marzenę, jedną z ekspertek z TikToka i Instagrama, która właśnie zgodziła się porozmawiać ze mną właśnie o social mediach. Marzena, może na wstępie powiesz, kim jesteś i co robisz poza nagrywaniem filmów na TikToku.
Poza nagrywaniem filmów na TikToku, może znacie mnie jako classy.licious.
Tak.
Zajmuję się zawodowo i prywatnie mediami społecznościowymi, pracuję w multi. I ostatnio wydałam e-booka, pierwszy w Polsce podręcznik TikToka.
No właśnie, o tym e-booku jeszcze myślę będziemy rozmawiać, bo generalnie naszym głównym tematem to będzie TikTok. I powiedz mi też, Marzena, jak się u Ciebie zaczęło na tym Instagramie i na TikToku? Może zacznijmy od Instagrama, bo tam jest rzeczywiście bardzo duża rzesza obserwujących.
Na Instagramie zaczęło się w 2014 roku, a tak regularnie zaczęłam dodawać posty w 2017 i na początku to były posty związane z modą, po prostu stylizacje, a z czasem doszły do tego coraz dłuższe opisy, takie blogowe, dotyczące psychologii pozytywnej, relacji z ludźmi i z samym sobą.
Okej, czyli rzeczywiście była to taka też twoja nisza, jakby nie patrzeć, osoby, które lubią modę i chcą prowadzić jakieś takie pozytywne życie i mieć takich ludzi wokół.
Tak, które chcą się dobrze czuć i wyglądać, bo uważam, że te dwie rzeczy mogą się wiązać.
Mhm. O tak, no z pewnością. Jak się dobrze czujemy, to też lepiej wyglądamy, bądź co bądź.
I na odwrót.
I na odwrót, no.
<laughs> Jak dobrze wyglądamy, to też nasza pewność siebie wzrasta, samopoczucie jest lepsze.
Mhm. No to jest też fakt, wiem po sobie, że czasami jak ubierze się ten garnitur, to aż tak jakby czuć tę wyniosłość, nie? I ona nas tak troszkę zaraża.
Tak. <laughs>
Teraz masz już, widziałem, ponad 97 tysięcy obserwujących na Instagramie. To jest naprawdę długa droga. Więc powiedz mi, czy te wszystkie posty, które wrzucałaś, były podobnej, powiedzmy, podobnymi filtrami, czy były z podobnymi opisami, czy na przykład też co robiłaś, jak nie miałaś czasu ani pomysłów na to, żeby wrzucać posty?
Zabezpieczałam się przed tym i pomysły. I dzięki temu nie było takiej sytuacji, że mam gorszy dzień i nie wrzucę posta, bo już miałam go przygotowanego.
Mhm.
Tak samo content, jeżeli chodzi o zdjęcia, zawsze też dobieram sobie wcześniej kafelki, żeby były spójne, żeby to jakoś wyglądało, żeby pasowały do siebie.
Mhm. Fajnie, fajnie. To jest bardzo dobra porada, myślę, że dla każdego oglądającego, żeby Planować sobie takie rzeczy, planować, jak to mówimy na Śląsku, na zaś, na zapas, tak? Ponieważ no rzeczywiście bywają te lepsze i gorsze dni i może lepiej wykorzystać te lepsze na to, żeby zrobić trochę więcej niż jeden.
No zdecydowanie, tak. Szczególnie, że no, jeżeli wcześniej zaplanujemy posty, to jak ktoś wejdzie na nasz profil, to to wszystko będzie spójne, nawet jeżeli nie używamy presetów. Bo ja akurat nie przepadam za presetami, nie używam.
Mhm. Mhm. A możesz wyjaśnić, czym jest preset?
Tak, preset jest to takie gotowe ustawienie parametrów w programie Lightroom, które ma sprawić, że nasze posty, nasze zdjęcia będą wyglądały mega spójnie. Ale jakoś ja się z tym nie polubiłam.
Okej, rozumiem. Okej.
Dla mnie były zbyt sztuczne te ustawienia.
Mhm. No widziałem, czyli tak jakby powiedzmy wchodzimy na profil jakiejś modelki i wszystkie te jej zdjęcia są takie troszkę przyróżowione. Coś w tym stylu, tak?
No na przykład są w jednej tonacji.
I to jest ten preset. W jednej tonacji, dokładnie.
Tak.
Aha, okej.
Tak, i nawet jeżeli nie zadbała wcześniej o ten układ zdjęć, o kolorystykę, żeby to wyglądało wszystko podobnie, no to ten filtr sprawia, że wygląda to spójnie.
Mhm, fajnie. A to jest tak z ciekawości też, bo myślę, że będziemy dużo o aplikacjach rozmawiać. Adobe Lightroom to jest aplikacja darmowa, natomiast czy te presety też są darmowe?
Nie. Być może gdzieś są dostępne też darmowe u kogoś, kto się tym zajmuje, żeby zachęcić do obserwacji, ale do podania swojego maila, ale ja akurat kupiłam.
Mhm.
Nie pamiętam, chyba koszt około 50 zł za jeden.
Okej. Warto to też wspomnieć, ponieważ no, ludzie w większości wykorzystują też te darmowe niektóre rzeczy, natomiast nie mając pojęcia, że nie trzeba za dużo zapłacić za to, żeby już troszkę bardziej się wyróżniać. Nie?
Co masz na myśli teraz to, o czym ja mówiłam, że nie trzeba używać presetów?
Tak. Znaczy, no wiesz, no ty też z pewnością używasz aplikacji płatnych, tak?
No
Do swoich twórczości.
nie. <laughs> Używam darmowych aplikacji.
Okej, świetnie. Mhm.
Korzystam z programu PicsArt,
Mhm.
InShot i ColorTone i one wszystkie są darmowe. Mają płatne opcje, ale nie korzystam z nich akurat.
Okej, świetnie. Właśnie powiem ci, że te dwie są mi znajome, InShot i PicsArt, i naprawdę jestem w nich totalnie zabujany i uważam, że
Tak?
naprawdę potrafią ułatwić pracę, tak, nad swoim tam materiałem. A jeżeli chodzi o PicsArt, to rzeczywiście płatna opcja daje dużo więcej czy naklejek, czy jakichś takich template'ów, wzorców. Nie jest konieczna, natomiast no, czasami można, nie? Rzeczywiście jeżeli
A korzystasz z płatnej właśnie?
korzystam z płatnej InShota. I jaki był tego koszt?
Można powiedzieć, że troszkę polowałem na tego InShota, bo były jakieś tam promocje, promocje, ale raz były problemy z płatnościami, a w końcu udało mi się nawet tym lepiej, że były problemy, bo kolejnego miesiąca czy 2 miesiące później był tylko za 10 euro na cały rok.
Spoko, taki koszt warto ponieść.
Mhm, dokładnie, ponieważ mamy.
To zdecydowanie tak. Przeliczając na miesiące, to już totalnie tanio.
Dokładnie. Szczególnie na przykład, no już wiesz, jak korzystasz, może reszta nie wie, natomiast opcja premium likwiduje ten znak wodny, który tam zawsze jest w tych filmach na przykład, które edytujemy. Oczywiście można go zlikwidować, jeżeli zobaczymy reklamę, natomiast jeżeli się spieszymy albo po prostu nie chcemy czekać, bo już chcemy mieć gotowy film i wrzucać i robić coś innego, to te parę sekund dziennie no, składa się na dużo większą rzecz. I druga rzecz też, są fajne naklejki, których nie ma właśnie w opcji darmowej i już coś takiego małego może nas wyróżniać.
No tak, poza tym, jeżeli naprawdę dużo używamy tego programu, korzystamy z tych naklejek, tak jak mówisz, no to naprawdę warto wydać te, nie wiem, 3 złote miesięcznie, nie wiem <laughs> dokładnie, ale malutko.
Mhm. Tak, dobrze obliczyłaś. No, dobrze, dokładnie. Więc to jest naprawdę nic, a przy okazji dla mnie to było coś w tym stylu ekonomia wdzięczności. Już tak dużo korzystałem z tego programu, że mówię, dobrze, to kupię sobie ten premium i zobaczymy. Najwyżej usunę go, nie? Więc warto też porozmawiać o tych aplikacjach, które wspomagają nas jako kreatorów, bądź co bądź, na tych social mediach, tak? Ponieważ bardzo dużo ludzi, czy też młodzieży chciałoby robić podobne rzeczy, natomiast robią to oni troszkę tak, tak jak mówiliśmy wcześniej, no, bez planu i bez właśnie konkretnych aplikacji, które mogą pomóc, tak? Czy na przykład jest ten znak wody, widzę wodny, widzę na przykład czasami na YouTubie made by KineMaster, albo też jakiś InShot.
Oj, mnie to też razi, zawsze. No to już wygląda nieprofesjonalnie niestety.
No. Mhm. Dokładnie.
Zawsze się dziwię, że ktoś stawia coś takiego.
Mhm. Myślę, że ludzie po prostu to wrzucają, żeby to było wrzucone, natomiast nie liczą na jakiś efekt. Myślę, że osoby, które obserwują i ciebie, i mnie na TikToku, na Instagramie, są to osoby, które rzeczywiście tworząc to, co tworzą, chciałyby uzyskać jednak jakiś efekt. I no tego nie zrobią, <laughs> kiedy mają znak wodny. To są takie małe rzeczy.
No tak, a tworzą całość i takie osoby już nie wydają się profesjonalne.
Mhm. A jakie uważasz?
Poza tym nie wiem jak z jakością. Jeżeli tam jest ten znak wodny, to wydaje mi się, że też jest niższa rozdzielczość takiego wideo. Że to się jedno z drugim wiąże.
Mhm. To jest bardzo możliwe. Mhm. No i właśnie, to jest jeden z takich najczęstszych błędów początkujących, tam kreatorów, Jak myślisz, jakie są jeszcze najczęstsze błędy tych początkujących kreatorów, które zauważyłaś?
Taki największy błąd jest, takim błędem jest oczekiwanie natychmiastowych efektów i brak konsekwencji. Dodadzą 10 postów, które nie miały zbyt wielu wyświetleń i poddają się i potem następny dają za miesiąc.
Mhm.
Potem przez 3 dni, a potem znowu widzą, że nie ma efektów, to znowu za miesiąc i tak nie będzie efektów, jeżeli nie będziemy konsekwentni.
Mhm, mhm.
To taki jeden błąd. Drugi to brak tematyki konta konkretnej. Takie konto mówią, że to jest taki mój pamiętnik, a raczej no jeżeli ktoś nie jest znaną osobą mediów z pudelka, to niekoniecznie jego życie może interesować obce osoby.
Mhm, mhm. O, słusznie powiedziane.
Szczególnie w czasach, kiedy jest mnóstwo kont, jest ogromna konkurencja.
Mhm.
Najbardziej się sprawdzają moim zdaniem konta eksperckie.
Zgadza się. No, konta eksperckie na pewno dają jakąś wartość i dają, myślę, powód, dlaczego w ogóle ludzie mają obserwować, tak?
Tak, może eksperckie, nie mówię, że to musi być nauka czegoś konkretnego, ale ten temat, może być to ekspert od mody, który pokazuje swoje stylizacje.
Mhm.
Chociażby coś takiego. No może to być też konto komedii, ale no jednak komedii też jest tematyką konkretną.
Mhm. Zgadza się, zgadza się. Czyli dokładnie, tak jakby wydaje mi się, że ludzie, ja też miałem ten problem, mają opór przed wrzuceniem samej siebie do jakiejś szufladki. Mm.
No tak, bo znają siebie z szerszej perspektywy, wiedzą, że się znają na tej rzeczy, na innej i chcą w ogóle pokazać swoje całe życie najchętniej.
Mhm, mhm. No rzeczy.
I kusi to, żeby zmieniać tematykę, różną pokazywać.
Mhm, mhm.
No też mam nieraz taką pokusę. Czasami ulegam, <laughs> ale bardzo rzadko. Staram się, żeby to był mały procent, jeżeli już muszę zrobić jakiś trend niezwiązany z tematyką lub jeżeli widzę fajny trend, staram się jakoś nawiązać do tematyki mojego konta mimo wszystko.
Mhm. Mhm, mhm. Tak, bardzo fajnie, bo to przynajmniej ludzie, którzy ciebie obserwują, wiedzą, że cały czas mogą, że cały czas to się łączy, powiedzmy, w tym, na co oni się zapisali, bądź co bądź, obserwując cię.
Tak, to jest taka umowa pewnego rodzaju. Jeżeli kogoś obserwujesz, to podpisujesz z nim umowę.
Mhm.
U nas akurat jest to nauka chociażby TikToka, tak? A jeżeli byśmy dawali cały czas inne totalnie rzeczy, no to byśmy złamali tę umowę i ktoś mógłby też się z niej wypisać z tej drugiej strony i odobserwować takie konto.
Mhm. Mhm. Zgadza się.
Często to się dzieje, kiedy twórca zmienia tematykę na stałe, też zauważa przez jakiś czas spadek i to konto dopiero po jakimś czasie od nowa zaczyna rosnąć nową grupą docelową.
Mhm, mhm. Zgadza się, zgadza się. Jak zauważyłem u ciebie, to powiedzmy oczywiście pewnością jest więcej tych, natomiast no, musimy się bądź co bądź wrócić do tych szufladek. U ciebie to głównie jest moda i z pewnością dużo kobiet cię obserwuje, tak? Możesz przybliżyć.
Mówisz teraz o Instagramie czy o TikToku, bo mam troszkę inny content.
O TikToku, tak. O, no to, no tak.